Stefan Kraft i reszta świata. Czwarty konkurs indywidualny Pucharu Świata w skokach. Czwarte zwycięstwo Austriaka. Polacy w Lillehammer znów daleko. Dawid Kubacki i Piotr Żyła w trzeciej dziesiątce.
Tak przeciętnego początku sezonu Polacy nie mieli od 11 lat. Dziś nie punktowali Kamil Stoch, Aleksander Zniszczoł i Paweł Wąsek, który zgubił torbę z butami do skakania i nie został dopuszczony do startu. Biało-czerwoni w tym sezonie Pucharu Świata oddali w sumie 80 skoków. Tylko jeden z nich dałby im miejsce w top 10 serii. Zapaść. Na przeciwnym biegunie Stefan Kraft. Na koncie ma już 34 pucharowe wiktorie. W klasyfikacji wszechczasów właśnie wyprzedził legendarnego Jensa Weissfloga.
Lider Pucharu Świata w skokach Stefan Kraft wygrał w Lillehammer czwarty konkurs z rzędu. Polacy po raz kolejny tylko w tle.
Do konkursu nie przystąpił Paweł Wąsek, któremu zaginęły buty.
Odłożyłem plecak i poszedłem do toalety. No i wracając z toalety zauważyłem, że mojego plecaka już nie ma.
Po pierwszej serii odpadli Aleksander Zniszczoł i najsłabszy z biało-czerwonych Kamil Stoch.
Jak było, no to wszyscy widzieli, także na razie nic pozytywnego no, w moich skokach jakby ja się przynajmniej nie doszukuję.
Swoje wyniki w drugiej serii poprawili Dawid Kubacki i Piotr Żyła, którzy zajęli kolejno 22 i 25 miejsce. Zawody wygrał Stefan Kraft, który wyprzedził Andreasa Wellingera i Jana Hoerla.
Ale niestety będzie zmiana tematu, zmiana też naszej scenografii. O, właśnie teraz co się wydarzyło. Skoki narciarskie. Stefan Kraft, a potem długo, długo nic. Reszta świata nie jest w stanie dotrzymać narty Austriakowi, który wygrał czwarty indywidualny konkurs Pucharu Świata w skokach, drugi w Lillehammer. Polacy też stabilnie, tyle że stabilnie słabo, poniżej oczekiwań. Dawid Kubacki i Piotr Żyła zakończyli zawody w trzeciej dziesiątce.
Pierwsza seria prawie kompletnie do zapomnienia. Kamil Stoch 118 metrów. Przed Polakiem choćby debiutujący w cyklu Włoch Andrea Campregher. O serii finałowej można zapomnieć. Podobnie było z Aleksandrem Zniszczołem 116,5 metra. Wyżej od niego Włoch Alex Insam. Dopełnieniem serii nieszczęść historia Pawła Wąska. Nie został dopuszczony do startu, bo ktoś z obsługi zawodów na górze skoczni zabrał nieuważnemu Polakowi torbę z butami do skakania. Kuriozum. I taki to jest sezon. Szukając jakichkolwiek plusów, patrzymy na próby w drugiej serii Dawida Kubackiego i Piotra Żyły. Dały im awans, ale ledwie na pozycję numer 22 i 25. Świat nam odjechał i to w tempie dawno niewidzianym. Biało-czerwoni w tym sezonie oddali w sumie 80 skoków. Tylko jeden z nich dałby im miejsce w top 10 serii Pucharu Świata. Zapaść. Na przeciwnym biegunie Stefan Kraft. Na koncie ma już 34 pucharowe wiktorie. W klasyfikacji wszechczasów właśnie wyprzedził legendarnego Jensa Weissfloga. 134 i 141,5 metra dały mu kolejny zimowy skalp. Tuż za Kraftem w Lillehammer wracający do wielkiej formy sprzed lat Andreas Wellinger i Jan Hoerl.
Niemiecko-austriacka dominacja w Pucharze Świata trwa w najlepsze. Tylko zawodnicy tych krajów stawali w tym sezonie na podium. Za tydzień przystanek w Klingenthal. Już teraz trzeba się zastanowić, czy jest sens wysyłać tam naszą kadrę A. Na kryzys polecamy spokojne treningi, bez pucharowego ciśnienia.